Cześć, jestem Dominika.
Cześć, ja jestem Justyna.
To jest podcast Niepoczytalny.
Będziemy tutaj opowiadały o przemyśleniach na różne tematy.
To będzie taki podcast lifestyle'owy. Dołączymy też pewnie trochę naszych polecajek książkowych, filmowych, kosmetycznych, ale każdy odcinek będzie miał jakiś taki swój konkretny temat.
Dokładnie. Mamy tutaj plan, żeby, żeby nagrywać te podcasty raz w tygodniu.
I w związku z tym, że zaczął się przed chwilą nowy rok, to postanowiłyśmy, że ten pierwszy odcinek będzie dotyczył właśnie Sylwestra, Nowego Roku, postanowień noworocznych i wszystkiego związanego właśnie z tym momentem, kiedy jeden rok się kończy, a kolejny się rozpoczyna i co to dla nas znaczy, jak to wygląda z naszej perspektywy.
Dokładnie.
Mi Sylwester zwykle źle się kojarzy. Nie mam tego takiego, takiej radości w sobie i takiego oczekiwania i czegoś takiego, że wow, o super, wreszcie Sylwester, będę mogła się wybawić, wyszaleć, czy co tam ogólnie pcha ludzi do tego, żeby to, to święto lubić. Dla mnie jest to zawsze czas właśnie takich podsumowań, spojrzenia na swój mijający rok. Zwykle Sylwestra spędzam w domu, nie chodzę na, na jakieś tam imprezy i po prostu tak sobie siedzę i zastanawiam się, jaki był ten poprzedni rok i przeważnie no nie jestem zadowolona z tego, <laughs> co sobie wtedy uświadamiam. Co prawda staram się z tym walczyć w jakiś sposób i może teraz już nie wygląda tak źle ten Sylwester, ale tak z poprzednich lat, z moich poprzednich wspomnień i doświadczeń, nigdy to nie było dla mnie fajne, tylko zawsze to było po prostu świadomość tego, że jestem o rok starsza, że nie zrealizowałam swoich celów na ten rok, czy może się coś stało nieprzyjemnego, niemiłego i tak dalej. Zawsze mi się to kojarzyło jednak z taką, z taką analizą dość nieprzyjemną <laughs> swojego życia.
No ja mam podobnie w sumie. Dla mnie to też jest właśnie taki czas podsumowań, jakichś takich refleksji i, i też właśnie taki, nie wiem, trochę mam w głowie tak zapisane, że nie wiem, trzeba właśnie gdzieś wyjść, że nie wiem, tak mam wrażenie, że jednak w społeczeństwie jest taki trochę przymus tego, żeby tak spędzać to w taki, w taki imprezowy sposób po prostu, jakoś, nie wiem, Taki radosny, szczęśliwy generalnie. A ja też raczej, nie wiem, chyba czym jestem starsza, to tym bardziej jakoś, nie wiem, nie lubię tego, tego święta i no nie wiem, też, no.
No ja też właśnie jak byłam dzieckiem, to mm, no, nie pamiętam, żebym miała aż takie <laughs> negatywne nastawienie do Sylwestra. Raczej to było, y, mm, główną atrakcją były te fajerwerki nieszczęsne. Jak dla takiego dzieciaka właśnie no, raz w roku te fajerwerki tam się pojawiały gdzieś y, i, i czekałam, pamiętam właśnie z rodzicami, żeby móc wyjść i pooglądać o tej północy te fajerwerki. No i to był też jeden z niewielu <clears throat> dni, kiedy jako dziecko mogłam w ogóle y, no jakby nie spać o tej godzinie.
<laughs>
Nie było, że tam wieczorynka i lulu, tylko e, właśnie jednak e, wszyscy domownicy no, czekali na, na tą północ. Więc ja też jako taki dzieciak mogłam. Później e, na przykład właśnie w liceum, jak e, chodziłam na jakieś domówki, no to też to było okej, ale właśnie tak samo jak ty, jak jestem, im jestem coraz starsza, tym bardziej to jest dla mnie takie sztuczne i takie wymuszone i jakby co się tak naprawdę zmienia o tej północy <laughs> tego trzydziestego pierwszego grudnia.
No właśnie, to chyba trochę tak jest, że my to traktujemy jako, nie wiem, tak jakby ten pierwszego stycznia był takim rozpoczęciem e, życia z taką czystą kartą, nie? A tak naprawdę nic się nie zmienia, dalej jesteśmy takimi samymi ludźmi.
Tak, tak.
E, no i właśnie przechodząc do tych postanowień, nie? Że
No właśnie, bo to, co też się wiąże z, jednak z tym końcem roku i początkiem nowego roku, to jest y, jakieś takie planowanie.
no tak, tak. Nagle zmiana życia, nie? E, tak, tak.
Tak, że po prostu wybije ta północ, tak, stanę się innym człowiekiem, po prostu zrobię wszystko to, czego w tym roku poprzednim mi się nie udało, wszystko to, czego od, co zawsze odkładałam i tak dalej, i tak dalej.
Teraz będzie perfekcyjnie po prostu, teraz będzie idealnie. Tak, tak.
I po prostu no, nowy rok, nowa ja, tak.
Dokładnie. Tak jakbyśmy po prostu nagle, no właśnie byli, nie wiem, chcieli być idealni, perfekcyjni, po prostu e, tak jakby wszystko w związku z tym, z tą zmianą daty miało być po prostu zupełnie inaczej. No i ja już e, wiem, że tak nie jest po prostu. Więc dla mnie chyba też z wiekiem tak naprawdę te postanowienia też zaczęły się stawać takie trochę bez sensu. Chociaż to też wynika z tego, że Ja trochę jestem taka, że jakby ja chyba nie potrzebuję nowego roku, żeby sobie robić jakieś postanowienia, bo ja po prostu mam takie momenty, że jakby napalam się na coś i to jest ten dzień, kiedy nagle coś zacznę robić. No oczywiście szybko się okazuje, że nie jest tak łatwo się z tego wywiązać, bo znów chcę być pewnie, jakby chcę zrobić za zbyt wiele rzeczy w zbyt krótkim czasie, no a to tak nie działa, tak?
No właśnie to takie e, od razu rzucanie się na głęboką wodę. E, mam wrażenie, że to jest to, co zabija większość jakichś takich postanowień czy celów noworocznych, że e, nie wiem, ktoś nigdy w życiu nie postawił nogi na siłowni, a nagle ma postanowienie, że będzie codziennie chodzić na siłownię. Jakby wiadomo, że to się raczej tak nie skończy i to tak nie zadziała.
Dokładnie, albo na przykład ktoś sobie kupuje, kupuje karnet, no bo myśli sobie, że już ten zakup karnetu jest jakimś tam krokiem w dobrą stronę, ale na przykład ktoś nie przemyśli, czy w ogóle lubi siłownię, nie? Czy w ogóle jakby ten rodzaj sportu jest dla niego okej, no bo to też nie jest tak, że, że musimy lubić wszystko, prawda?
No dokładnie i też e, wydaje mi się, że też tak negatywnie zawsze podchodziłam do takich podsumowań e, mijającego roku, ze względu na to, że właśnie przy takich podsumowaniach ja sama się skupiałam głównie na jakichś negatywach, że tego nie zrobiłam, tamtego nie zrobiłam, tych postanowień czy tamtych nie zrealizowałam, a y, brakowało mi tego momentu, żeby zatrzymać się i może trochę też docenić jednak te dobre momenty w tym mijającym roku, żeby nie być dla siebie taką surową i że nie, nie chodziłam codziennie na siłownię, chociaż takie było moje postanowienie, ale że nie wiem, trochę więcej się ruszałam, trochę częściej wybierałam spacer zamiast jazdy samochodem, y, pojechałam tutaj, czy pojechałam tam, w sensie chodzi mi o podróże i, i tak dalej, jakby, że mam też rzeczy, za które mogę być wdzięczna, a nie tylko y, te jakieś takie cele, których mi się nie udało osiągnąć.
No ja mam zdecydowanie tak samo pod kątem jakby tych takich oczekiwań, które tak gubią bardzo mocno, że jakby <clears throat> ja też bym chciała, żeby to wszystko było właśnie takie idealne i mam wrażenie, że przez to traci się jakby te, te pozytywy właśnie, które się gdzieś tam dzieją. No i też w ogóle jakby nie zwracam ja osobiście na nie uwagi tak generalnie. Nie wiem, jak sobie tak nawet myślałam, jak rozmawiałyśmy o tym wcześniej, to też jakby <clears throat> ciężko mi było w ogóle znaleźć w głowie Jakieś takie pozytywne rzeczy, które się wydarzyły, nie, w ciągu roku, chociaż no przecież one były, tak, no bo to nie jest tak, że ten rok był beznadziejny, był jakby taki jak zawsze tak naprawdę, niewiele się zmieniło.
No właśnie, no właśnie dla mnie,
Były i pozytywne, i negatywne rzeczy.
no dla mnie właśnie też e, dużą taką jakby pomocą jest to, żeby sobie przejrzeć galerię w telefonie, e, zdjęcia, które zrobiłam w danym roku, bo często mm, głównie tak rzutuje na moją percepcję ta końcówka, powiedzmy te dwa ostatnie miesiące roku, a zapominam totalnie o tym, co robiłam w styczniu, w lutym, w marcu i tak dalej, i tak dalej. I w tym roku chyba pierwszy raz tak zrobiłam, że rzeczywiście otworzyłam tą galerię w telefonie i nagle przypomniałam sobie mnóstwo <laughs> rzeczy pozytywnych, które się wydarzyły w tym roku.
<laughs>
Także to jest naprawdę fajna opcja. Ja też od paru lat, może dwóch, trzech, e, robię sobie, e, nie zawsze to jest pod koniec roku, czasem to jest na początku nowego roku, na przykład dosłownie dzisiaj, wypełniałam e, taką broszurę, e, to się nazywa Year Compass i tam jest właśnie, to są takie dwie części, podsumowanie mijającego roku i e, jakby planowanie, powiedzmy, e, nadchodzącego roku. E, I polecam sobie to zrobić, e, bo właśnie tam akurat jest e, jakiś tam punkt e, dotyczący tego, żeby otworzyć swój kalendarz i sprawdzić, co mieliśmy zapisane w kalendarzu, co się działo w tym roku, czy jakieś wyjazdy, czy jakieś spotkania rodzinne i tak dalej, i tak dalej. Ja akurat w kalendarzu mało co zapisuję, e, ale właśnie jeśli robicie coś takiego, jeśli notujecie wszystkie jakieś tam ważne wydarzenia w kalendarzu, to myślę, że warto sobie właśnie pod koniec roku ten kalendarz przejrzeć i sobie uświadomić, ile właśnie różnych rzeczy robiliśmy w tym roku, o których zapomnieliśmy totalnie.
No dokładnie, ja tego nie robię, ale w tym roku też <laughs> mam zamiar to, to zrobić, bo no to się wydaje bardzo fajna opcja.
No właśnie taka e, możliwość jednak em, spojrzenia z perspektywy czasu, wydaje mi się, że mm, dużo zmienia. I jeśli tak rzeczywiście się tak usiądzie i poświęci na to te parę dziesiąt <laughs> pewnie minut, e, to można mieć taki fajny, mm, taki closure, takie zamknięcie rzeczywiście tego roku i, i chwilę na docenienie wszystkiego, co się wydarzyło, albo odpuszczenie sobie też pewnych rzeczy, które y, może nie do końca nam się udały.
Odnośnie postanowień, to wydaje się, że większość ludzi stawia sobie jakieś restrykcje, jakieś, te, to są takie rzeczy do zrobienia, schudnę tyle i tyle, będę ćwiczyć tyle i tyle i, i tym podobne, a może lepiej by było spróbować, um,
No właśnie ja, ja jestem tego samego zdania, że, że większość tych postanowień jest takich, um, jakby narzucamy sobie jakieś takie wymagania względem siebie, a, a mam wrażenie, że faktycznie mało jest w tym takiego, um, takich postanowień, żeby właśnie być dla siebie, nie wiem, mniej surową, mniej suro-, surowym, żeby, nie wiem, bardziej, bardziej się doceniać, bardziej się polubić, nie wiem, żeby może troszkę odpuścić.
żeby się zaakceptować. Nie, no właśnie, żeby, żeby się zaakceptować, żeby spróbować być bardziej wdzięcznym za pewne rzeczy, doświadczenia, które nas spotykają, żeby może bardziej celebrować i doceniać taką naszą codzienność.
Dokładnie, może właśnie, żeby sobie mniej, mniej tych restrykcji generalnie narzucać.
W, jak, jak sobie poczytamy, poszukamy jakichś artykułów, blogów, poradników na temat tego, jak się trzymać tych swoich postanowień, to wydaje mi się, że w bardzo dużej mierze jest ta e, zasada, e, jest jakiś taki skrót od tego, nie pamiętam, żeby one tam były konkretne, jakieś tam mierzalne.
Też to jest ta taka zasada SMART. Mhm.
O, smart, tak, że cele powinny być smart.
Mhm.
I, i właśnie takie...
Też wydaje mi się, że w ogóle, yy, przepraszam, że tak weszłam słowo, że yy, chyba dobrze je w ogóle zapisać sobie, prawda? To też jest generalnie polecane.
Też mi się tak wydaje, ale y, chciałam nawiązać jeszcze do tego, że ja się <laughs> totalnie z tym nie zgadzam. To znaczy, y, rozumiem, że jakieś na przykład cele, które sobie stawiamy w pracy, jeśli mamy tam jakieś K P I i tym podobne, jakieś takie inne tego typu rzeczy, ale wydaje mi się, że y, zamiast właśnie takich konkretnych postanowień noworocznych w stylu schudnę dwadzieścia kilogramów, może fajniej by było mm, spróbować sobie powiedzieć, y, zacznę dbać o siebie, tak, albo będę więcej dbać o siebie, czy, czy bardziej dbać o siebie, albo e, zrobię, mm, nie wiem, nie będę się bała robić nowych rzeczy, próbować nowych rzeczy. <clears throat> Ja w tym roku
Albo właśnie choćby spróbuję choćby jedną y, nową rzecz na przykład w tym roku, nie?
dokładnie, żeby to nie było takie, że muszę koniecznie
<clears throat>
codziennie biegać po pięć kilometrów, tak? Jakby może zacznijmy od czegoś w stylu będę częściej wybierać pójście na pieszo czy jazdę na rowerze zamiast komunikacji miejskiej czy samochodu.
Dokładnie, dokładnie.
Ja właśnie w tym roku y, chcę spróbować y, postanowień właśnie tego typu, żeby nie nakładać na siebie takiej presji, dlatego że ja też bardzo szybko się zniechęcam. <clears throat> Jak na przykład powiem sobie, nie będę w tym roku pić alkoholu, w ogóle zero. To drugiego stycznia <laughs> ja już będę miała, kurczę, wypiłabym drinka, bo po prostu mam taki, taką przekorę w sobie.
Bo to też trochę tak jest, że generalnie jakby to jest ten taki zakazany owoc, że tak myślę, że ja tak też mam przynajmniej, że właśnie to, co, to, to czego sobie zabraniamy, nagle po prostu staje się dla nas czymś takim, e, no jakby jeszcze, tak, dokładnie, jeszcze bardziej nas to zachęca po prostu.
A tak, i jeszcze mega pożądany. Tak, i do tego, jak już wypijesz tego jednego drinka, tego drugiego, czy tam trzeciego, czy czwartego stycznia, no to już masz takie, no już złamałem swoje postanowienie, no już jakby nie ma co w ogóle się starać, jakby no, no już jest po ptokach.
Dokładnie. No dokładnie, dokładnie.
A zamiast tego można by było sobie pomyśleć, będę pić mniej alkoholu, czy będę częściej wybierać bezalkoholowe drinki zamiast tych alkoholowych, czy będę, nie wiem, więcej pić wody,
<laughs>
albo no, będę próbować jakichś właśnie takich bezalkoholowych koktajli, moktajli i częstować nimi swoich znajomych i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób no, nadal ym, jakiś tam cel realizujemy i jakoś się zbliżamy no, jakby do zdrowszego życia, tak? Ale jednak nie mamy tej takiej totalnej, kompletnej restrykcji i tam raz na jakiś czas, jak mamy ochotę sobie wypić tego drinka, to możemy po prostu byleby tylko więcej było tych niealkoholowych.
No dokładnie, dokładnie. Ja też.
No, no taki, taki przykład, no ale myślę, że to można do praktycznie każdego postanowienia y, zastosować i takie sobie przetłumaczyć na coś takiego, co będzie dla nas po prostu łatwiejsze do zrealizowania, żeby się nie zniechęcać, zamiast um, nie wiem, przejdę na weganizm totalnie z dnia na dzień, a do tej pory byłam mięsarianką, E, no to mogłam sobie pomyśleć, y, dwa razy w tygodniu postaram się na przykład jeść jakieś wegańskie posiłki albo po prostu wprowadzę ich więcej do swojej diety.
<clears throat> E, albo w ogóle na przykład nawet na takiej zasadzie, żeby, nie wiem, po prostu popróbować sobie e, nowych przepisów, tak? Że to no, nie musi nawet być takie, nie wiem, że <clears throat> robię to po to, żeby się zdrowiej odżywiać, bo to też może trochę tak, no nie wiem, w głowie tak trochę restrykcyjnie brzmieć, tylko po prostu brzmieć, e, tylko, tylko nie wiem, takie popróbowanie właśnie czegoś nowego to jest, nie wiem, takie bardziej może ekscytujące, jakoś tak lepiej brzmi, nie?
No
Tak myślę.
tak, i jest jakoś tak łatwiej, y, po prostu się za to zabrać, bo jak, y, jak sobie myślimy, że teraz przejdę na dietę i będę się super tam zdrowo odżywiać i jeszcze będę do tego ćwiczyć, to, to jest, to jest taki wysiłek, to, no to nie jest fun. <laughs> Jakby wiadomo, że to wszystko ma na celu to, żeby się czuć lepiej, żeby być zdrowszym, żeby, e, nie wiem, lepiej wyglądać i tak dalej, ale, y, wydaje mi się, że właśnie, nie wiem, zamiast na przykład będę chodzić na siłownię codziennie i ćwiczyć, bo muszę schudnąć, no to może zróbmy to w ten sposób, że popróbuję sobie jakichś różnych nowych aktywności i zobaczę, która z nich mi odpowiada. To, że, y, mama i ciocia i koleżanka cioci i twoja koleżanka i koleżanka koleżanki chodzą na siłownię, no to nie znaczy, że ty też się tam odnajdziesz i, i to będzie dla ciebie, e, przyjemne i fajne, a jeśli to nie będzie dla ciebie przyjemne i fajne, to mega ciężko będzie utrzymać jednak, e, to postanowienie i tą rutynę. No chyba że już ktoś ma naprawdę taką super silną wolę.
Tak, tylko że no właśnie z drugiej strony ta silna wola też ma <clears throat> pewnie jakieś, e, jakieś granice, nie? No bo to jest, w sensie ja jestem zdania, że jeżeli robi się coś bez przyjemności, no to to nie jest tak, że, że ta przyjemność nagle przyjdzie, tylko po prostu będziemy sfrustrowani, zmęczeni, generalnie wszystko będzie źle.
Ja też nie kupuję, e, <laughs> tej teorii, że jak się robi coś ileś tam razy, to wreszcie to zaczyna sprawiać przyjemność.
<laughs>
Tak podsumowując, e, myślę, że nie ma co się spinać nadejściem nowego roku i nakładać na siebie jakiejś wielkiej presji i robić nie wiadomo jakich postanowień.
Natomiast to, co ja mam zamiar już w kolejnych latach <laughs> robić regularnie, to takie podsumowanie skupiające się głównie na tych dobrych rzeczach, które w danym roku się, się pojawiły, się wydarzyły, na tych rzeczach, za które jestem wdzięczna, żeby docenić to, jaki był ten, ten mijający rok i te dobre rzeczy, które się wydarzyły w moim życiu i po prostu odpuścić sobie jakieś porównywanie się z innymi i wyznaczanie sobie jakichś wielkich celów i wielkich postanowień, których po prostu i tak później nie utrzymam, a potem pod koniec roku będę sobie pluć w brodę, że mi się to nie udało.
Dokładnie, ja mam zamiar e, podobnie jakby zacząć e, ten rok, chociaż już się <laughs> zaczął. E, ale generalnie mam sobie, mam zamiar sobie, e, sobie troszkę popracować nad tym, żeby właśnie e, nie nakładać sobie jakiejś presji, nie wiem, nie robić sobie jakichś postanowień, których właśnie, no, których nie będę w stanie e, wypełnić. E, I, i chyba właśnie w tym roku chciałabym tak luźniej podejść do życia po prostu. <clears throat>
No i miejmy nadzieję, że nasze postanowienie dotyczące nagrywania regularnie tego podcastu zostanie utrzymane i będziemy to robić regularnie.
Dokładnie.
A też jest to jednak coś, co sprawia nam przyjemność, przynajmniej samo nagrywanie. Zobaczymy, jak nam pójdzie z edycją.
<laughs> Tak, no na pewno to będzie, to będzie jedna z tych rzeczy, których e, będziemy się uczyć i, i nowa rzecz, którą będziemy próbować, bo e, żadna z nas wcześniej tego nie robiła, więc no, to będzie na pewno, e, miejmy nadzieję, ciekawe doświadczenie.
No i cóż, dokładnie. A przy okazji przyjemne, bo lubimy gadać,
<laughs> Dokładnie.
<laughs> więc no, myślę, że się w tym odnajdziemy. Ciekawe tylko, czy ktoś będzie nas słuchał.
<laughs> No miejmy nadzieję, że jakaś jedna zagubiona osóbka się może znajdzie.
Także jeśli, tak, jeśli słuchacie, jeśli wam się podobało, dajcie znać. Jeśli wam się nie podobało, też dajcie znać. Chętnie posłuchamy jakiejś konstruktywnej krytyki, dowiemy się, co robimy nie tak i będziemy
No na pewno jest masa takich rzeczy, bo...
<laughs> ale będziemy się starały doskonalić.
<laughs>
To jest dopiero pierwszy odcinek, także trening czyni mistrza.
Dokładnie. Oczywiście.
To w takim razie tyle na dziś. Cześć i do usłyszenia w następnym tygodniu.
Do usłyszenia. Cześć.